Ta. No. <coughs> Sorry, oczywiście. Następna misja. Wysadzenie. Dotrzyj do pozycji obronnych na stacji. Dobra. Sołecz. Wolimy y, rozpylacz. I od takich pukawek. Idziemy od razu. Nie bawimy się z nimi. Flaska jest! Ja. Nie wiedziałem, że płeć y, piękna y, uczestniczy w tej grze. Hm. Ja. Ale ich tam... O ja. Dobra, rzucimy im tam parę granatów. Poczęstujcie się granatami. Ole lagi. Hm, Co ja gadam? Lagi. <laughs> Ale mi muli. Wszystko przez tego frapsa. Yy, taki lekki hardcore. Sam na tylu yy, szwabów, no ale dobra. O, headshot w nogę. Mm, Dobra, idziemy teraz tutaj. Lornetkę? Po co mi przez lornetkę patrzeć? Pod ziemią. Ta. Ja. Ja. Ja to chyba bym się posrał, jakby taki czołg pode mną sobie, y, nade mną przejechał sobie. No ale dobra. <sighs> Aha. A, to już wiem, co, o co tu chodzi. Teraz mamy sobie atakować i oni będą mnie atakowali, a potem ja ich. A, haha. Takie buty. No mi kurde. Granaty rzucają, no dobra. To może się wycofam. Nie cofać się, ja się cofam. Macie coś do mnie? Weź się, weź się. Masz ci piesku kiełbasy? Takie. Yy, czterech pancernych. Przysłowie. Nie, to z potopu był. Dobra. <laughs> Jakieś przedpotopowe filmy oglądam, no ale... Cel osiągnięty. Oczyść punkty niemieckiego oporu na skrzyżowaniu. Ja. Teraz yy, rzucam. Ta muzyczka mnie tutaj dobija. Strasznie mnie denerwuje ta muzyczka w tej grze. Soundtrack. Jak po fachowemu. Się rozłożył, kurde. Przede mną. Ech. Ojć. Aha, jeszcze mam jedno. Takiego myka mam teraz. O. Ale ja wolę. Poproszę. Chcemy im zrobić niespodziankę. Yy, surprise. Taki Rambo. Lekki. Tak wparujemy. Ojć. Kurde. Dobra, teraz sobie weźmiemy szwabską broń.
Kurde, szwabie jeden ty. Ta, jestem ranny, mam się kryć. Tak też zrobię. Pełen e, hardcore. O, karwasz. No dobra. Ale żeby nie było, y, je, ho, i gram teraz sobie y, na hardkorze, nie? A nie na łatwym. Dlatego mnie zabili. Ol dostał. Dobra, ja się tu ukryję trochę <laughs> przed nim. <laughs> Nie no, żartuję. We- Wezmę sobie... Nie to. To. Dwa. Ciota. Kurzu. Faszystka ja sobaka. Ta. Teraz. Co? Tutaj jakiś desperata. <laughs> Ale dobra. Może tutaj ktoś jeszcze będzie. Tu jest jeszcze jakiś. No dobra, ale dam mu spokój. Tu, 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 tu. Yy. Teraz mamy sobie wziąć od niego dynamity. Czym? No dobra. I mamy popodkładać bomby. Upiornie, nie? Ci się jeszcze męczą z tym gościem. Jej. Dobra. Bum. <laughs> No, to byłoby na tyle z tą misją. Ja, zwycięstwo. Następna misja.